365FarmNet umożliwia łatwe rozpoczęcie pracy w rolnictwie precyzyjnym. 365FarmNet to oprogramowanie dla gospodarstwa oferujące rozwiązania w zakresie uprawy roślin, prowadzenia gospodarstwa, zarządzania flotą i rolnictwa precyzyjnego. Czym jest rolnictwo precyzyjne? Pola i gleby są niejednorodne i mają różne wymagania. Różnicom tym można sprostać, prowadząc gospodarowanie w sposób dostosowany specyficznie do każdej części pola. Rolnictwo precyzyjne umożliwia efektywniejsze wykorzystywanie środków produkcji, takich jak nawozy i oszczędzanie kosztów. Plony są zabezpieczane np. poprzez indywidualny zmienny siew zgodnie z potencjałem plonowania poszczególnych obszarów. Dzięki inteligentnemu planowaniu ścieżki technologicznej można ograniczyć liczbę uwroci i znaleźć najlepszą trasę nawet w przypadku złożonych pól. Dlaczego rolnictwo precyzyjne jest ważne dla zapewnienia gospodarstwu odpowiedniej kondycji w przyszłości? Niejednorodne gleby powodują wyzwania strukturalne. Jednocześnie obecna jest presja czasu i kosztów związana z międzynarodową konkurencją i restrykcyjnymi wymogami. Dzięki 365FarmNet rozpoczęcie pracy w rolnictwie precyzyjnym jest proste i przejrzyste. Nie potrzeba dodatkowego sprzętu, dysponujemy elastycznymi rozwiązaniami, które można dostosować do własnego gospodarstwa. Oferujemy 4 rozwiązania, które można zamawiać indywidualnie. Nasz moduł Crop View stanowi doskonałe wprowadzenie do rolnictwa precyzyjnego. Umożliwia on natychmiastowe tworzenie map wegetacji, map potencjału i map aplikacji do siewu, nawożenia i ochrony roślin na podstawie wieloletnich danych satelitarnych. Dzięki naszemu modułowi mapy aplikacyjne można tworzyć mapy zmiennego nawożenia i siewu oraz zarządzać swoimi polami w sposób dostosowany do poszczególnych stref. Moduł ten wykorzystuje dostępne dane dotyczące poszczególnych pól, takie jak wyniki prób glebowych lub mapy plonów. Moduł planowania ścieżek technologicznych pozwala na zaplanowanie ścieżek technologicznych na polach w celu efektywnej uprawy gleby i pól. Dla każdego pola można utworzyć wybór możliwych ścieżek technologicznych. Oferujemy szeroki zakres usług związanych z glebą. Próby glebowe, tworzenie map prób glebowych i usługi w zakresie danych przestrzennych. Dane te można łatwo wizualizować w postaci map w oprogramowaniu 365FarmNet i wykorzystywać jako podstawę danych w innych aplikacjach rolnictwa precyzyjnego. W ten sposób użytkownik otrzymuje wszystko z jednej ręki. Nasi regionalni doradcy do spraw sprzedaży i wsparcia służą pomocą we wszystkich kwestiach związanych z planowaniem i przeprowadzaniem prób glebowych. Pomagamy w rozpoczęciu pracy z rolnictwem precyzyjnym, oferując wstępną konfigurację online i kontynuacyjne kursy szkoleniowe. Na co jeszcze czekasz? Przez 10 dni możesz bezpłatnie testować wszystkie moduły rolnictwa precyzyjnego. Wykorzystaj w pełni potencjał swoich pól dzięki aplikacjom rolnictwa precyzyjnego 365FarmNet. Dzięki naszym płatnym, profesjonalnym aplikacjom możesz jeszcze bardziej scyfryzować swoje gospodarstwo. Kiedy do nas dołączysz? Zarejestruj się na 365farmnet.com.